Hei alle sammen, ja jestem Maja i jestem lektorką języka norweskiego w szkole językowej HIPERkursy. Dzisiaj zapraszam Was na drugą część naszego kursu języka norweskiego online. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o przywitaniach, pożegnaniach i takich podstawowych zwrotach w języku norweskim. Nauczymy się opowiadać o sobie, a także poznamy zaimki osobowe. Pierwszym zwrotem, chyba takim najbardziej popularnym w języku norweskim jest zwrot hei hei, czyli po prostu hej, cześć. Kolejnym jest velkommen, czyli po prostu zwrot używany na przywitanie, który możemy przetłumaczyć jako witaj. Kolejnymi trzema zwrotami jest god morgen, czyli zwrot dzień dobry, ale używany do południa. Po południu powiemy raczej god dag, a wieczorem powiemy god kveld. Jeśli chcemy komuś pożyczyć miłego dnia, mówimy wtedy ha en fin dag, albo jeśli chcemy powiedzieć komuś, żeby miał miły wieczór, możemy powiedzieć ha en fin kveld. A jeśli chcemy podziękować komuś za to, że pożyczył nam miłego wieczoru, możemy powiedzieć takk, czyli dziękuję, takk skal du ha, dziękuję bardzo, mange takk, również dziękuję bardzo, lub ewentualnie tusen takk, które także oznacza dziękuję bardzo. Jeżeli chcemy kogoś przeprosić, mamy do wyboru dwa słówka. Unnskyld albo beklager. Teraz pytanie, czym one się różnią. Beklager ma z reguły mocniejszy wydźwięk i polecałabym używać go w poważniejszych sytuacjach. Jeżeli jednak chcemy kogoś o coś poprosić, powinniśmy użyć wyrażenia vær så snill lub ewentualnie vær så god. Te wyrażenia w dosłownym tłumaczeniu oznaczają bądź tak dobry, tak? Vær så snill, vær så snill, vær så god. Wyrażenie i like måte oznacza nawzajem. A żeby zapytać kogoś, jak mu się wiedzie, jak mu się żyje, co u niego słychać, możemy zapytać hvordan går det, czyli jak leci, co tam, co słychać. Odpowiadamy na to pytania det går bra, jeśli jest dobrze, a jeśli jest słabo, odpowiadamy det går dårlig. Możemy też użyć drugiej opcji hvordan har du det, jak się masz? I na to odpowiadamy jeg har det bra, jeśli jest dobrze, lub jeg har det dårlig, no jeżeli jest trochę gorzej, jest po prostu źle. Hyggelig å treffe deg to nic innego jak miło cię poznać, miło cię widzieć.
A jeśli chodzi o pożegnania, to mamy między innymi trzy wersje do wyboru. Ha det, czyli cześć, do zobaczenia, ha det bra, do widzenia i vi ses, czyli do zobaczenia. Możemy tak naprawdę tych trzech opcji używać naprzemiennie. A teraz spróbujemy opowiedzieć trochę o sobie. Na pytanie Hva heter du? Odpowiadamy Jeg heter Maja. Czyli możecie się domyślać, że pytanie Hva heter du oznacza jak się nazywasz, a odpowiedź Jeg heter Maja oznacza nazywam się Maja. Oczywiście możemy powiedzieć też Jeg er Maja, tak? Jestem Maja. Hvor kommer du fra oznacza skąd pochodzisz. I na to pytanie odpowiadamy Jeg kommer fra Polen. Pochodzę z Polski. Hvor bor du oznacza gdzie mieszkasz. Jeg bor i Warszawa. Mieszkam w Warszawie. A jeśli ktoś zapyta nas o nasze znajomości językowe, czyli zapyta Hvilke språk snakker du? Możemy odpowiedzieć Jeg snakker polsk, engelsk og norsk. Czyli mówię po polsku, angielsku i norwesku. Nie wiem, czy zwróciłeś uwagę, ale wszystkie te cztery czasowniki, których użyliśmy w poprzednich zdaniach, czyli heter, snakker, bor, kommer, kończą się na literkę R. Więc brawo, użyliśmy czasu teraźniejszego, ponieważ właśnie tym charakteryzuje się czas teraźniejszy w języku norweskim. Ale nie martw się, do tego wrócimy na przyszłych zajęciach. Przed nami teraz zaimki osobowe. Zaimki osobowe, czyli mówiąc wprost, są to osoby w języku norweskim. I teraz zaczynamy od ja. Ja to po norwesku jaj. Piszemy w ten sposób, który się wyświetla w tym momencie, jednak czytamy jako jaj. Drugą osobą liczby pojedynczej, czyli wyraz osoba ty, przetłumaczymy na język norweski jako du. On w języku norweskim oznacza han, a hun to ona w języku polskim. Bardzo ważne, żebyś zapamiętał tą drobną różnicę, czyli han, on, hun, ona. Vi oznacza my.
Dere oznacza wy, a de piszemy jako d e, a czytamy jako di, oznacza oni lub one. Na dzisiaj to tyle, co przygotowałam. Pamiętaj, aby sumiennie i skrupulatnie powtórzyć materiał, który dzisiaj omówiliśmy. Na kolejnych zajęciach porozmawiamy trochę więcej o czasie teraźniejszym w języku norweskim oraz o szyku zdań. Dodatkowo poznamy kolejne słownictwo, które będzie wymagało od Ciebie sumiennych i skrupulatnych powtórek. Dlatego warto być regularnym. Ha det!